Jemu ufać chcę. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan, zawsze wesprze mnie. Choć grozi burza i grom, wicher zrywa się. Ja w Bogu ufność swą mam, nie zawiedzie mnie. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan, Jemu ufać chcę. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan, zawsze wesprze mnie. Choć grozi burza i grom, wicher zrywa się. Ja w Bogu ufność swą mam, nie zawiedzie mnie. On przyjaciel mój, wierny aż po zgon. Zawieść może świat, ale nigdy on. Choć grozi burza i grom, wicher zrywa się. Ja w Bogu ufność swą mam, nie zawiedzie mnie. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan, Jemu ufać chcę. O, wiem, nie zawiedzie mnie Pan, zawsze wesprze mnie. Choć grozi burza i grom, wicher zrywa się. Ja w Bogu ufność swą mam, nie zawiedzie mnie. On przyjaciel mój, wierny aż po zgon. Zawieść może ten świat, ale nigdy on. Choć grozi burza i grom, wicher zrywa się. Ja w Bogu ufność swą mam, nie zawiedzie mnie.
Amen. Tak, Jezus naprawdę nigdy nie zawiedzie. Nie musisz się bać swojej przeszłości, przyszłości. Jezus tak naprawdę jest naszą siłą, naszą nadzieją. Zapraszamy na spotkanie, o którym mówiliśmy. Mam nadzieję, do zobaczenia.